Witajcie w kolejnym odcinku Plantsrus T V. W tym odcinku przybliżę Ci temat borówki amerykańskiej. Borówka amerykańska, czyli borówka wysoka, to ciemno-niebieski owoc o słodkim smaku. Ciekawostką jest to, że Polska jest drugą siłą w Europie, jeśli chodzi o produkcję tego owoca. Stanowisko borówki amerykańskiej to kolejne bardzo ważne zagadnienie. Krzewy borówki amerykańskiej rodziły duże i słodkie owoce, muszą być w nasłonecznionym i zacisznym miejscu. Sadząc borówkę, musimy również zwrócić uwagę na odczyn gleby. Borówka jest rośliną kwaśnolubną, co musimy wziąć pod uwagę podczas sadzenia jej. Borówkę amerykańską powinniśmy sadzić w podłożu o P H między trzy i pół a pięć. Borówkę amerykańską powinniśmy posadzić w kwaśnym torfie. Takie sadzenie ułatwi naszej roślinie zaaklimatyzowanie się w podłożu. Oczywiście poprawi to również w dalszym etapie uprawy owocowanie takiej rośliny. Kiedy sadzić borówkę amerykańską? Najlepiej w okresie jesiennym, dlatego że wtedy jest największa wilgotność, dzięki czemu w przypadku borówki amerykańskiej i jej systemu korzeniowego bardzo płytkiego nie musimy tak często podlewać plantacji, jak w przypadku sadzenia w innych miesiącach. Natomiast nie ma żadnej przeszkody, aby roślinę doniczkowaną sadzić w dowolnym miesiącu przez nas wybranym. Kolejnym ważnym tematem jest, jaką dobrać odmianę do naszych warunków. W naszej ofercie znajdziecie trzy odmiany. Wczesną Duke, najpopularniejszą borówkę na świecie, czyli Bluecropa oraz Chandlera, który charakteryzuje się największymi owocami z wszystkich borówek. W naszej szkółce znajdziecie rośliny w P dziewięć, borówki kapitalnie nadającą się do Waszych ogrodów, jak i na plantacje, rośliny w dwulitrowych doniczkach oraz sadzonki w multiplatach.